Okej, muszę otworzyć bagażnik.
Ciekawe czemu.
Hejka, hejka, hejka! Super, że jesteście! Zapraszam was na kolejny odcinek. Dzisiaj nie wybierz złego bagażnika challenge.
Wybieram ten bagażnik!
Okej.
Jej! Mamy do wyboru bagażniki trzech aut: Volvo, BMW i Renault. Zasady są proste. Jedna osoba wybiera bagażnik i potem wyznacza dwie kolejne osoby do innych bagażników.
Okej.
Dobra. Ale zanim zaczniemy, mam dla was super info. Jest dostępna już nasza nowa książka Lenka i Marcelek, Zabawy i sekrety. Możecie ją kupić na Allegro. Jest tam kilka sekretów, o których nikt nie wiedział i mega dużo challenge'y, zabawy i dużo o nas też informacji. I jeszcze chciałam pozdrowić wszystkich ze spotkania w Starachowicach. Było naprawdę super.
Ej, siema.
Okej, runda pierwsza. Lenka, wybieraj swój bagażnik, a potem dwie osoby.
O jedynie.
Okej.
Volvo, BMW czy Renault? Czas mija. Wybieraj.
BMW, Dorotka do Volvo, Marcel do Renault.
Dobra. Marty do Renault, Dorotka do Volvo.
Dobra.
Czy to jest ostateczna wiadomo?
Okej, poczekajcie, stop, stop. Pierwsza ręka.
Czy to jest ostateczna decyzja?
Tak.
Dobra.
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 Otwieraj, no mocno, otwieraj.
No i widziałem!
Papryczka chili.
Papryczka chili.
Dobra, teraz Marcelek, otwierasz swój bagażnik.
O nie!
Marcelek.
Nie, ja chcę na koniec!
Na koniec?
Na koniec, dobra.
Okej, Dorotka.
Dorotka. O, uwaga. Puść, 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 puść.
Idę się do nas! No, patrz.
Tak! Witaj się na twarz!
Czyli ja będę miał normalne.
Wiedziałaś?
Marcelek coś dobrego ma. Ma fuksa.
A ty masz coś dobrego.
Marcel!
O!
Co to będzie?
Dobra, no ja!
<laughs>
Okej.
Się.
Dobra.
Dobra, to najpierw Lenka.
Okej.
O nie.
No Lenka tak.
No nie, ja wiem, bo jak jest zielona na początku nie jest ostra, a to jest ostra.
Tak?
Tak mi się wydaje chyba.
No to ugryź początek.
Ale nie wiem, ja nie wiem, bo takie wylej.
No zobaczymy.
Znaczy nie, bo
Uwaga, no spokojnie.
No jedz środek, jedz środek.
No zjedz trochę, no.
No mówiłam, to nie jest ostra.
Ono nie jest ostre.
Na pewno?
Środek. O, widzisz, to jest ostre.
Dobra. Okej.
No dawaj.
Dajesz.
Gryź to.
Tak dużo?
A!
Już? Tyle?
To nie jest ostre.
No spróbujcie. Nie jest ostre?
No trochę, no to wiadomo.
Woda gazowana to... A nie! Woda gazowana! Jeszcze gorzej!
Serio?
Nie wiem. O nie, jak fuj!
Spróbujemy?
Ja nie chcę, dzięki.
To co, ona ma jakieś różne części, ta papryka?
Bo to masz jeszcze tak chyba miał.
Bo te są ostre.
To ziarenka.
Ta ziarenka.
O!
Co się dzieje? <laughs> Po mleko idź!
To pali!
Nie!
Ja czuję, że się palę! To jest niemożliwe.
Mnie zęby bolą!
Szkliwo nadwrażliwe.
Czyli te ziarenka są takie.
Nie, bo
Wszystko.
Ziarenka, ziarenka!
ziarenka też, ale to ten miąższ przy ziarenkach.
Aha. Marta już czeka na Dorotkę.
A ja nie mogę.
Nie.
Bo się roztopiło.
Ale ja ci...
Dobra, no. Do nosa to wpadło!
O nie!
O ja!
Poczekaj, Dorotka, poczekaj, nie chcemy tego! Połóż to, później sypiemy.
Ja myślałem, że Lena tylko tak panikuje pod filmik, a no naprawdę było takie ostre.
A on do tej pory przeżywa, że go oszczypało.
A ja nie mogę! Nie, tak pali język, że...
Ej, nie mogę oddychać poziom mojej parzy.
No naprawdę, ja mam takie...
No to nie.
Okej, a teraz runda druga!
Stop, tutaj, stop, zatrzymajcie się, chodźcie.
Ja wybierę, teraz wybiera.
Okej. Bartek, teraz ty wybierasz.
No to ja pójdę do... Czekaj. Do Volvo.
No idź, proszę, zobaczcie, stań sobie przy Volvo już.
Volvo.
I teraz wyznacz dwie osoby do BMki i do Renault.
Dobra. A tam do BM, Lenę tam do Renault.
Okej, dobra. Jasne się.
Lody. No i wiedziałem.
Dobra rzecz!
Jestem...
<laughs>
To już wiecie, co?
Nie, ja już wiem.
No, otwieraj! O, musisz otworzyć ręcznie.
Ale nie, to żeby sobie jajecznicę ugotował.
Ale nie, nie, te jajka nie są do jedzenia. Rozłożymy je tutaj, a Adaś zjeżdża ze zjeżdżalni prosto na jajecznicę.
Dobra, to ja już ściągam buty.
O tak.
A, bardzo dobrze.
A, co to jest?
Zaraz będę miała lody.
Na koszulę.
Nie!
Tak!
Cała paczka! Cała paczka! Już!
Nie!
Eee! Co to ma być? Eee, no co to miało być?
Adaś podświadomie wie, że coś tam jest i na nogi. Musimy sobie pomóc, tak? Bo Adaś już miał teraz mega ślizg.
Dobra. Okej, dawaj.
Okej.
Ale wciągnij koszulkę, bo ci od razu
Ściągnij
No.
popadną.
koszulkę. No tak!
No
Radę czy nie?
Patrz, takie kosteczki razy 100. No dawaj, no nie ma.
No. No otwieraj jej, otwieraj.
Okej.
No.
Nie! No nie!
To jest terapia taka, słuchajcie.
Ej no!
Morsowanie prawie, że.
Dawaj.
Dawaj całe.
No czekaj no! Ej no!
O nie! Ja bym nie wytrzymał.
Ej! Tańcz z tym, tańcz! No dawaj, skocz!
Ja piję.
Lena, skocz! Skocz w tym, skocz, o!
Dobra.
Myślałam, że będzie jeszcze gorzej.
Dobra, wypuszczaj. Na trawnik. Okej.
Nawodnimy trawnik.
Nawadniamy, tak. Runda trzecia!
Teraz Marcelek wybiera bagażnik.
O nie!
A potem dwie osoby.
Który bagażnik? BMW? To stań przy BMW.
Dobra. To teraz Bartek, ty idziesz
I teraz wybieraj. Do BMW, Boże, do Volvo.
do Lotka, ty idziesz, wiadomo do jakiego idziesz auta.
Okej. Dobra, to Marcelek pierwszy.
Otwieraj.
Woda z ogórków.
Woda z ogórków kiszonych.
Kiszonych.
Jest, dla mnie nie jest najgorsza, ale Marta nie lubi jej.
Ja lubię ogórki kiszone, ale ja Ja nie lubię ogórków kiszonych.
Zobaczysz.
Na zdrowie ci to wyjdzie.
No, a chociaż parę łyków, dawaj.
Kiszone ogórki.
Wytrzymasz?
Ja cię!
<laughs> Jeszcze, Marcelek?
Potrząchało cię trochę, co? Dasz radę jeszcze? No, Marcelek, na zdrowie!
No.
To jest zdrowe, tak. Słuchajcie.
No to wypiję, ej.
O.
<laughs>
Marcelek, całe wypijesz? Taki był zamiar, ale nie wiedzieliśmy, czy dasz radę.
Ja ciebie.
Ej, dobra, ja szczerze bym
Dawaj, zeruj.
Ja!
nie dał rady, bo ja się brzydzę tego. Fuj.
Serio?
I się sobie kojarzę z jakimś, nie wiem, ochyctwem. Nie będę mówił.
Dał radę, ale się cieszę, brawo!
Marcel! Wow!
No i super!
Ja nie wiem jak...
Dobra, Bartek.
Brawo!
No pistolety, nie, to
<laughs> Bierzcie wszyscy pistolety.
O
Bartek będzie się huśtał na huśtawce, a my w niego strzelamy. <laughs>
4, 3, 2, 1! Dobra!
Jeszcze, jeszcze! Aż do końca o tych! Ej, nie wolno! Oszustwo! <laughs> O nie! Oszukał!
Dobra!
Okej, dobra. Muszę to otworzyć.
Zaraz wrzucę do prania.
Albo dobra. Kosz słodyczy! To jest twoje.
Moje ulubione lejsy, do tego jeszcze mam.
No nie!
Ja!
No ja
No,
Cały kosz!
wiem.
parku Dorotka.
Mega!
Miejmy nadzieję, że nam się z nami podzielisz.
No ja się podzieliłem szampanem.
O, jaka ty jesteś dobrą przyjaciółką!
Ej!
Widzisz, Dorotka? Słyszycie, Marcelka? Ja się podzieliłem szampanem.
Kotku, gdzie idziesz z tym szpadlem?
A idę. Idę w świat.
Słuchajcie, teraz
Muszę sobie ukopać jakieś coś.
coś do tej rundy. Runda.
Runda czwarta. Chodźcie!
Teraz Adam.
W BMW nie idę, bo tam były złe rzeczy. Ja idę do Volvo.
Okej.
Okej.
Dorota idzie do BMW, ale na idzie do...
Gdzie byłam?
To wszystko jest na żywo, nic nie było ustawiane, bo mylisz się, Adamie!
Nic, nic. Bo tak jest najlepiej.
Nie.
Mylisz się, Adamie! O, w sensie?
Fajnie, wiaderko pełne wody!
Jeee!
Stówka!
Stówka! Schowaj sobie, Dorotka!
Dzisiaj.
I Lenka ma złą rzecz.
Co Lenka?
Otwieraj.
Będzie żarła robaki! <laughs> Co? Dobra, z tej ziemi to ci mogę umyć nawet. <laughs>
Trzy dżownice.
Dotknąć dżownicę.
Ej.
Ej, ciocia, tyle to ja to robię codziennie, daję kurkom.
No, powiedz to Lence.
Moja Kasia, moja
No to później.
Lenka!
Asia, moja babcia.
Lenka znosi wszelkie inne paskudztwa, ale tego akurat nie.
Da.
Ej, może być...
Dasz radę?
Pogłaskaj sobie.
Ej, chodź i ja.
Jedz to!
Asia, Basia, Kasia.
Mają
One się rozmnażają? Lena, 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 możemy się zamienić.
Co? One się rozmnażają?
O!
Chętnie to zrobię.
Nie ma zamiany. Absolutnie, żadnej zamiany. Nie, za łatwe to byłoby.
Żartuję. One się rozmnażają.
No ej, Lena, chcesz się
No patrz, one
Ale słuchajcie, naprawdę to
zamienić?
do ciebie już idą,
samo wyszło.
To wyszło...
idą.
Lenka, to
To są świeżutkie z naszego ogródka. Później spulchniają ziemię.
Patrz, jak ona jest fajniutka.
Nawet nie poczujesz.
jest zwierzątko, które jest bardzo potrzebne.
Tak, dobrze. Już? O!
Już.
Dobra, już, serce.
Nie, no nie!
Ej, no poczekaj, bo nie chcę od ciebie, nie chcę od ciebie iść.
Weź ją. Okej.
Jest najgorzej!
Brawo! Okej, teraz do ogródka wejść.
Dobra, teraz ja idę je ładnie odnieść na miejsce, a wy umyjcie sobie łapki.
A, gdzie mi tu?
Ale macie farta dzisiaj, chłopaki.
O, ja cię nie mogę.
No cóż, przerwa techniczna.
Przerwa techniczna. Tam jest coś.
Coś. I to was zaskoczy.
I to będzie zmyłka.
Okej.
Runda piąta.
Ostatnia.
Chodźcie!
Dobra.
Dawaj, Lena, mnie teraz...
Teraz Lenka, tak?
Lena!
No wiesz.
Okej, ja
Wybieraj mnie do dobrego i idziemy.
idę do Koleosa.
Kleosa, okej.
Nie do
Okej, teraz wyznaczam dwie osoby. Marcel. No nie, no ja nie wiem gdzie.
Dobra, daj mnie tam, daj mnie do Volvo, please do Volvo.
No to Marcel do Volvo, Marcel do BMW.
Okej.
Nie,
Poczekajcie chwilę. I teraz Lenka.
Okej, Lenka.
Nie będzie miała dobry.
Dobra.
Czekolada!
Nutella!
Dobra.
Jest!
Ale!
To nie jest dobra rzecz.
Co?
Przecież czekolada.
Mów, kotku.
Musisz wysmarować sobie twarz tą czekoladką i iść do sklepu kupić.
Idź do sklepu coś kupić. Coś w sklepie kupić. Całą buzią wysmarowaną tą Nutellą. I Marcelek ma...
Uuu, o nie!
<laughs> Śledzik!
Śledź.
Słuchajcie, Marcel jest gość.
Nie musisz całego, tylko jeden mały kawałeczek.
Bartek! Bartek, chcesz spróbować śledzia?
Martek, chcesz śledzia?
Ja nienawidzę, jak tata je, to ja odchodzę od stołu.
Widzicie? Jaka to brzydzi.
A papryczkę spróbowałeś, to może też.
No dobra, ale to ryczna inna sprawa.
No.
Dobra, Marcelka, ty dasz radę, jak nie, to wypluj.
Ale nie cały kawałek.
<laughs> Nie się.
Mniejszy ci dam, okej.
Ale śledzie są dobre, naprawdę, to jest rybka.
Ja zjem całego.
Niektórzy tak po prostu obrzydzają jedzenie, ale to jest dobre.
Zobacz.
No. I co, Marcelek?
No i co?
Ty jesz rybki.
Nie, przecież ty lubisz rybę.
Marcel.
Brawo dla Marcela!
Tego filmu!
Woohoo! Zjadł!
Dziad.
<laughs>
Ja nawet bym tego... Ja bym się nie zgodził.
Bartuś, proszę jeden kawałeczek.
Nie.
Mały kawałeczek.
Adaś, Adaś kocha ryby, właśnie.
<laughs> Patrzcie jak... Otwieraj, co tu masz, gościu? Nową rzecz.
Ha!
Jeee, czekolada z orzechami.
Proszę.
Dobra, to teraz co? Ogarniemy się i Lenka robi złą rzecz.
Okej, jedziemy?
Tak?
Tak! Lenka, cieszysz się?
Tak, no tak średnio bym powiedział.
Tak? Będziesz miała czekoladową maseczkę.
O ja cię.
Właśnie, to jest spa.
Ty. Tak.
Dobra, czekaj, tylko sobie włosy.
Wiesz, natłuści twarz.
Podgrzejmy jeszcze trochę.
Natłuści twarz odpowiednio.
Ja to bym się cieszył, oblizałbym wszystko.
Smaczne.
O, pięknie.
O ja ciebie.
Ej, nie powiadam.
Nie zjadać.
Przyszłem tylko po mleko.
<laughs>
O, bo właśnie teraz
Lenka, zobacz, jak to wygląda.
A nie, fuj.
No to Lenka, musisz iść teraz do sklepu, bo zabrakło Nutelli do kanapek.
Kolejną nutellę mam kupić, tak?
Okej, no to wchodzimy.
O nie.
Okej. Jakiś tam krem chyba.
Dzień dobry.
Jakąś nutellę zwykłą, tak?
Jest? Tak.
No, obojętne, cokolwiek.
Chyba, żeby Milka. O, Milkę może.
Możecie wziąć Milkę.
Spróbujemy.
Co chcecie?
Jest!
Okej, to idziemy do kasy, tak?
Tak.
Może jeszcze chleb do tych kanapek.
Dobra, teraz
Możesz wziąć testowy, tak? Tak, jak masz powiedzieć, słyszysz?
Ej, chodźcie!
idziemy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Musiałam kupić krem czekoladowy, bo zabrakło do kanapek.
Wszystko poszło na twarz.
Jak się smaruje nie tam, gdzie trzeba.
O nie, o nie. Udało się, Lenka.
A pani nawet zbytnio się nie zdziwiła, widzisz?
O ja cię.
Do widzenia.
Do widzenia.
Proszę.
O ja cię.
Udało się.
Tak.
Challenge zaliczony.
Okej, dobra, to już koniec tego challenge'u. Ja niestety przegrałam, bo najwięcej razy miałam karę.
Same najlepsze rzeczy.
Tak.
Same rzeczy.
Leci, leci!
<laughs> Kapie.
Gdzie?
Kapie! Dawaj!
Tak, a uwaga! Wygrali Bartek i Dorotka! A Bartek został bohaterem odcinka, ponieważ jest taki malutki, a zjadł takie niedobre rzeczy.
No, oni powiedzieli, że w życiu tego nie zjedli.
<laughs> No, dokładnie, okej.
Dobra, brawo!
No to koniec, tak? Okej.
Okej, jeśli wam się podoba, dajcie superowe challenge, łapki w górę i subskrybujcie. Pa!